Cześć wszystkim, w tym filmie pokażę Wam, jak zainstalować aplikację I P T V Smarters Pro i podam Wam mojego osobistego dostawcę I P T V. Dobrze, więc nie zapomnijcie obejrzeć tego filmu do końca i zaczynamy. Aby pobrać aplikację I P T V Smarters Pro, e, najpierw musicie pobrać aplikację Downloader, e, która pozwala nam pobrać aplikację I P T V Smarters Pro. Więc aby pobrać tę aplikację, przejdziemy do Szukaj i klikniemy E i wpiszemy Downloader. Dobrze, więc oto Downloader. Klikniemy. Klikniemy jeszcze raz i klikniemy jeszcze raz, aby pobrać i zainstalować aplikację. Więc po zainstalowaniu nie otworzymy aplikacji od razu, aktywujemy kilka opcji, to bardzo łatwe. Więc, e, przejdziemy, e, do ustawień Firestick, więc oto ustawienia. Moja Firestick, więc klikniemy, e, na opcję dla deweloperów. Jeśli nie masz, e, opcji dla deweloperów, możesz się aktywować bezpośrednio tutaj, więc klikasz na informację i klikasz tym razem na Fire T V. Dobrze? Voilà. I wracasz, znajdujesz e, opcję dla programistów włączona, e, więc klikniemy e, sprawdź, e, czy ta opcja jest włączona, e, na to i kliknij zainstaluj. Aplikacje z nieznanych źródeł są włączone dla downloader. Dobrze, voilà. Więc teraz przejdziemy do downloader, aby pobrać, e, I P T V Smarters Pro. Oto downloader. OK. A tutaj użyjemy specjalnego kodu, aby pobrać aplikację I P T V Smarters Pro bezpośrednio. Kod to sześć, dwa, trzy, cztery i osiem, osiem. Dobrze, klikniemy OK. No i proszę, pobieranie rozpocznie się za kilka sekund. Więc o, jeśli chodzi o dostawcę I P T V, podam wam mojego dostawcę, to zaufany dostawca. E, e, możecie poprosić o darmowy test, a potem kupicie swoją subskrypcję. Voilà. E, dla, e, dla I P T V Smarters Pro, voilà, to jest, e, e, weryfikacja. I proszę bardzo, pobieranie się rozpoczęło. To nie zajmuje dużo czasu, jest szybkie. Dobrze, klikniemy na zainstaluj. Instalacja jest w toku. Dla mojego dostawcy I P T V zostawię Wam stronę internetową w opisie lub wideo.
Możecie wejść na stronę internetową, wybrać swoją subskrypcję lub skontaktować się z dostawcą, aby y, dowiedzieć się, jeśli macie pytania lub problem z instalacją. Więc klikniemy na otwórz, voilà, klikniemy na zapisz dla telewizji. Tutaj zaakceptujemy warunki użytkowania aplikacji, a tutaj wybierzemy Xtream Code. No i voilà, tutaj potrzebujesz abonamentu I P T V. Jak już powiedziałem, zostawię dostawcę w opisie na wideo lub w komentarzu. Nie zapomnijcie polubić, skomentować i zasubskrybować kanał. Dziękuję i do zobaczenia.